W tym filmie omówimy dorobek Rzymian w zakresie prawa, architektury, budownictwa, kultury, sztuki czy literatury. Zapraszam. Rzymianie opracowali własny system prawny. Rozwijał się on od założenia miasta aż do końca istnienia cesarstwa. Oczywiście przez te wszystkie wieki przechodzi on wiele przemian, w związku z czym możemy wyróżnić kilka podstawowych faz. Na początku prawo nie było ani jednolite, ani nie tworzyło uporządkowanego systemu. Było to raczej wiele różnych przepisów, które miały regulować różne zagadnienia życia. W okresie królewskim obowiązywało prawo zwyczajowe, czyli niepisane normy przekazywane z pokolenia na pokolenie. Tak było do roku 449 przed naszą erą, kiedy to przyjęto prawo 12 tablic. Był to ogromny krok naprzód, prawo zwyczajowe zostało zastąpione przez prawo stanowione, czy mówiąc inaczej pisane. Przepisy zostały wyryte na 12 tablicach, a następnie wystawione w miejscu publicznym, by każdy mógł się z nimi zapoznać. W okresie Republiki prawo stanowiło zgromadzenie obywateli, a także wysocy urzędnicy, pretorzy, którzy wydawali edykty. Za czasów cesarstwa, pod koniec I wieku przed naszą erą, uprawnienia ustawodawcze od Zgromadzenia Ludowego przejął Senat, a około roku 130 naszej ery pretorzy utracili prawo do wydawania edyktów. Od tej pory edykty mogli wydawać jedynie cesarze i mogły one dotyczyć wszelkich dziedzin życia publicznego, jak i prywatnego. Z czasem zauważono potrzebę zbierania aktów prawnych, jakie ustanawiali kolejni władcy i tworzenie z nich kodeksów. W VI wieku naszej ery na polecenie cesarza bizantyjskiego Justyniana Wielkiego przeprowadzono pełną kodyfikację prawa rzymskiego. Ciekawostka. W prawie rzymskim mają swoje korzenie zasady, które obowiązują po dzień dzisiejszy. Takie najbardziej znane rzymskie sentencje prawne to dura lex sed lex, czyli twarde prawo, ale prawo. Lex retro non agit, prawo nie działa wstecz. In dubio pro regio, wątpliwości tłumaczy się na korzyść oskarżonego. Niektóre z najważniejszych sentencji prawnych umieszczono na filarach gmachu Warszawskiego Sądu Najwyższego. Architektura i budownictwo. Na początku Rzymianie wzorowali się na budowlach etruskich, a potem także greckich. Z czasem wypracowali swoje rozwiązania. Opracowano technikę użycia betonu, technikę wypalania cegieł, stosowali łuk i kopułę, a ich wnętrza miały sklepienie. Do łask przywrócili ścianę, w przeciwieństwie do budowli greckich i hellenistycznych, gdzie konstrukcje dachu podtrzymywały rzędy kolumn. Budowle najbardziej charakterystyczne w rzymskiej architekturze to m.in. amfiteatry. Miały one eliptyczny kształt. Stawiano je, by organizować w nich widowiska, najczęściej były to walki gladiatorów czy dzikich zwierząt. Najbardziej znanym amfiteatrem, jaki zachował się do naszych czasów, jest rzymskie Koloseum, czyli amfiteatr Flawiuszów.
Bazylika to duży budynek użyteczności publicznej. Wykorzystywano go do zawierania transakcji handlowych czy odbywały się w nich rozprawy sądowe. Stawiano je w każdym mieście. Cyrki to podłużne tory wyścigowe posiadające trybuny dla widzów. Organizowano w nich przykładowo wyścigi rydwanów. A to rzymski teatr. Był on wzorowany na teatrze greckim, ale posiadał swoje unikalne rozwiązania. Przede wszystkim miał loże, czyli specjalne miejsca siedzące przy orchestrze, przeznaczone dla ważnych osobistości. Najlepiej zachowanym zabytkiem tego typu jest teatr rzymski w Hierapolis, czyli Pamukkale w Turcji. Rzymianie budowali także akwedukty, konstrukcje doprowadzające wodę do miast z odległych rzek lub jezior. Mogły mieć długość nawet kilkunastu kilometrów. Czasem, gdy na drodze akweduktu stanęła góra, drążono tunele w skałach. To akwedukt Pont du Gard, mieszczący się w południowej Francji. Jego funkcją było doprowadzenie wody do miasta Nimes. Ma on aż 49 metrów wysokości. Na jego niższym poziomie przebiegała droga, a wyżej w zakrytym tunelu płynęła woda. Rzymianie wznosili także stałe mosty, jak na przykład most nad rzeką Guadalquivir w Kordobie w Hiszpanii. Wybudowano go w I wieku przed naszą erą i funkcjonuje on do dnia dzisiejszego. To Panteon, rzymska świątynia wzniesiona ku czci wszystkich bogów. Powstał w 125 roku naszej ery z inicjatywy cesarza Hadriana. Od VII wieku budynek funkcjonuje jako kościół. Poza tym jest to mauzoleum, gdyż tu spoczywają szczątki osób szczególnie zasłużonych dla Włoch. Ma on kształt walca. Przed wejściem jest portyk z kolumnadą. To fragment istniejącej tu wcześniej świątyni, która stała na miejscu Panteonu. Świadczy o tym napis na jego szczycie, który to jest dedykowany politykowi Markowi Agryppie, fundatorowi poprzedniej świątyni. Najbardziej charakterystycznym elementem budowli jest jej kopuła. Odlano ją z betonu, a na samym jej szczycie jest otwór, czyli oculus. Jest to jedyne źródło światła, jakie dostaje się do wewnątrz. Nie zamontowano na nim żadnej osłony, to też wody opadowe mogą dostawać się do wnętrza. Oczywiście znaleziono i na to rozwiązanie. Specjalnie skonstruowana posadzka odprowadza je na zewnątrz. Rzymianom udało się wybudować całą sieć dróg, które biegły po całym imperium. Bardzo dbano, by były one w dobrym stanie, gdyż miały duże znaczenie militarne. Przerzucano nimi wojska tam, gdzie były najpotrzebniejsze. Poruszali się nimi także kupcy. Drogi powstawały stopniowo, w miarę jak rozrastało się imperium. Od V wieku przed naszą erą do V wieku naszej ery wybudowano łącznie 120 tysięcy kilometrów dróg. Powstało nawet powiedzenie: wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Najstarsza była Via Appia, droga łącząca Rzym z Capui, miastem w południowej Italii. Jej pierwszy odcinek powstał na przełomie IV i III wieku przed naszą erą. Nazwa tej drogi, jak i wszystkich innych, pochodziła od jej budowniczego, którym w tym przypadku był Appiusz Klaudiusz Ślepy.
Powstawanie takiej drogi obejmowało kilka etapów. Zaczynano od prac geodezyjnych, czyli wyznaczenia trasy. Potem niwelowano nierówny teren i układano nową nawierzchnię. Wzdłuż drogi ustawiono kamienie milowe, które informowały o odległości danego punktu od Rzymu. Gdy imperium się rozrosło, dużego znaczenia nabrały szlaki morskie. Statkami zaczęto przewozić różnorodne towary handlowe. W ten sposób do Rzymu transportowano chociażby zboże z prowincji. Problemem byli jednak piraci napadający na statki kupców. Ostatecznie rozprawił się z nimi Pompejusz w latach 67 do 65 przed naszą erą, używając do tego potężnej rzymskiej floty wojennej. Od tej pory kupcy i żeglarze mogli pływać bezpiecznie, co było wtedy niespotykane na innych akwenach morskich. Przejdźmy do omówienia kultury, która także kształtowała się stopniowo. W okresie wczesnej republiki była mało wyrafinowana. A to dlatego, że wtedy Rzymianie byli głównie ludem rolniczym, a ich obyczaje były surowe. Podczas podbojów zetknęli się z innymi kulturami. Szczególnie zafascynowała ich kultura grecka, to też zaczęli ulegać hellenizacji. Wpływy greckie odnajdujemy w filozofii, nauce, sposobie myślenia, obyczajach i religii. Ten proces oburzał bardziej konserwatywnych Rzymian, przywiązanych do tradycji i zwyczajów przodków. Do Italii sprowadzano greckie dzieła sztuki. Przybywali także Grecy, dobrowolnie lub jako jeńcy. Często greckim artystom zapewniano lepsze warunki niż mieli w ojczyźnie. Na przykład Polibiusz trafił do Rzymu jako zakładnik, ale zaprzyjaźnił się z wpływowymi Rzymianami. Jest on autorem dzieła pod tytułem Dzieje. Opisał tam sposób, w jaki Rzym zjednoczył pod swoim panowaniem ówczesny świat. Rzymscy artyści chętnie kopiowali dzieła greckie, ale tworzyli też własne. Byli kontynuatorami greckiej sztuki. Stosowali podobne sposoby wyrazu, mieli podobną wrażliwość. Rzeźbiarze chcieli oddawać indywidualne rysy danej osoby, a nie jak Grecy przedstawiać idealną postać. Ich posągi często przedstawiały mężczyzn w togach. Stały one w miejscach publicznych lub w domach bogatych Rzymian. Rzymianie używali łaciny, która to wraz z rozrostem imperium stała się językiem używanym w całym basenie Morza Śródziemnego. Stosowano ją w administracji i armii. Mimo to na wschodzie dalej dominowała greka. W III wieku przed naszą erą zaczęła rozwijać się rzymska literatura. Początkowo tłumaczono dzieła greckie. Szczytowy okres dla rozwoju literatury przypadł na pierwszy wiek przed naszą erą. Tworzył wtedy Cyceron, znany mówca, który działalność polityczną łączył z talentem literackim. Juliusz Cezar z kolei napisał dzieło o wojnie galijskiej, w którym opisał podbój Galii. Tacyt był rzymskim historykiem. Jest on autorem roczników oraz dziejów. To, co go charakteryzowało, to dążenie do przedstawienia wydarzeń obiektywnie.
W tym miejscu chciałabym opowiedzieć Ci nieco więcej o Marku Tulliuszu Cyceronie, który przeszedł do historii jako wybitny mówca i polityk. Co ciekawe, był on człowiekiem stosunkowo nisko urodzonym. Dzięki talentom retorycznym udało mu się obejmować wysokie urzędy, w tym konsulat. Jego umiejętności były podziwiane przez ludzi mu współczesnych. Przez wieki jego dzieła były podstawą w nauce łaciny i retoryki, czyli sztuce wygłaszania mów. Do naszych czasów przetrwały jego mowy, traktaty filozoficzne, a także prywatne listy. Był zagorzałym obrońcą republiki, przez co został zgładzony przez Marka Antoniusza i Oktawiana. W I wieku przed naszą erą zaczęły powstawać oryginalne dzieła rzymskich poetów. Wergiliusz jest autorem epopei Eneida. Przedstawia ona wędrówkę legendarnego przodka Rzymian Eneasza z Troi do Italii. Owidiusz pisał utwory o tematyce miłosnej. Horacy tworzył wiersze o miłości, przyjaźni, patriotyzmie i przemyśleniach na temat pisarstwa. Zachęcał do radości z życia, carpe diem, chwytaj dzień. Finansowo wspierał go arystokrata i przyjaciel Oktawiana Augusta, Gajusz Cilniusz Mecenas. Od jego przydomku osobę wspierającą artystów nazywa się mecenasem. Teatr rzymski. Swój początek miał w obrzędach religijnych, ale z czasem jego charakter znacznie się zmienił. Od III wieku przed naszą erą widowiska wystawiono na drewnianych estradach montowanych tylko na czas przedstawienia. W 55 roku przed naszą erą w Rzymie z inicjatywy Pompejusza powstał pierwszy kamienny teatr. Najwybitniejszymi rzymskimi twórcami teatralnymi byli Plaut, który tworzył na przełomie III i II wieku przed naszą erą, oraz Terencjusz w II wieku przed naszą erą. Inspirowali się oni komedią grecką. Pantomima, czyli sztuka niema, była szczególnie popularna w okresie cesarstwa. Tu ważne były gesty i inscenizacja. Zapamiętaj najważniejsze. Trwałym dokonaniem Rzymian jest prawo, spisane po raz pierwszy w 449 roku przed naszą erą, a modyfikowane aż do VI wieku naszej ery. Pozostaje fundamentem większości dzisiejszych systemów prawnych. Rzymska architektura opierała się na wzorach etruskich i greckich. Dzięki wykorzystaniu betonu i cegły oraz zastosowaniu łuku i kopuły Rzymianie wypracowali wiele nowych form. Do charakterystycznych rzymskich budowli należą amfiteatry, bazyliki, cyrki i akwedukty. Sprawną komunikację w Imperium Rzymskim zapewniała gęsta sieć doskonałych dróg oraz bezpieczne szlaki morskie. Pełniły one funkcje gospodarcze i militarne. Kultura rzymska rozwijała się w cieniu kultury greckiej. Zarówno w sztukach plastycznych, jak i w literaturze chętnie kopiowano greckie wzorce. Szczytowy rozwój literatury nastąpił w I wieku przed naszą erą, kiedy tworzyli Cyceron i Cezar oraz poeci Wergiliusz, Owidiusz i Horacy.